Siemanko ziomeczki, jestem Glanc, a to będzie dzisiejszy test głośników Creative, tak. Creative, niskotonowy, wysokotonowy, czyli basowy, znaczy to jest wysokotonowy, to jest niskotonowy, czyli basowy. Głośnik, to są Creative A30, A300. Jakoś nie mogę złapać. O. Tu jest do regulacji basu. Tu jest jeszcze jeden głośnik mniejszy, taki sam, mały, ale go nie wziąłem. Tu jest zasilanie 12 V. Zasilacz jest do niego 12-woltowy, 1 amperogodzinny. Tak, 1 ampero, 1 amper, o, sorry, przepraszam, mój błąd. Tak. 230 V, 50 GHz, no. Więc tak, przejdźmy do bass testu. Och, kurde no. Sorki za problemy, ale MP3 mi się włączyła. Pękła mi w szkole. Jeszcze się zabezpieczyła, no dziad jeden. Dziadostwo, bo musiałem skleić kropelką, bo wolę, bardziej zabezpieczone jest o. Sztywne zawieszenie. Da się to pokrywkę ściągnąć, ale trzeba delikatnie wszystko. Czasami są klejone, a czasami są tylko wkładane. Muszę to zdjąć na dół. Dobra, włożyłem. Dziura wylotowa z boku, nic, oj. Wyjąłbym wzmacniacz, jeszcze pokażę i głośnik jak jest, jak wygląda, ale nie będę tego robił. Już nie mam czasu na to.
No. Więc proponuję wam zakup kabel. Kabel wyszedł, sorry. Proponuję wam takie głośniki, nie wiem, chyba kosztują od 100 do 300 zł mniej więcej. To jest ich cena. Są bardzo dobre. Tu są tonówki, bardzo dobrze słychać. Tylko teraz bas jest sam. One nie posiadają wcale basu, te głośniki. Te mniejsze. One bez basu są. One są z basem. Widać, jak on huczy. Ten bas jest tylko dzięki tej skrzyni, bo jak wyjąłem ten głośnik, to w ogóle nie było tego basu słychać. No. Więc to będzie na tyle z tego bass testa chyba. Nie mam już więcej nic do pokazania, więc na razie i cześć. Hej. Aha, jeszcze jest taka jedna mała rzecz. Będziemy robić częstsze testy różnych głośników, jeśli poprosicie mnie o to. Nawet tą Silę stare. Posiadam jeszcze parę na stanie. Możemy zrobić palenie różnych rzeczy, palenie głośników. Mogę również sprzedać głośniki, jeśli byście chcieli. Więc to na tyle z tego odcinka. Łapkujcie, subskrybujcie. Wiecie, że chodzi tylko o dobrą zabawę. Na razie, cześć. Hej!